Cześć, witam Was serdecznie, retroSZPUNTAfan się kłania. Witam Was serdecznie, kochani, w odcinku podsumowującym pierwszą edycję imprezy retro gamingowej pod tytułem Rewind Retro Party Cieszyn. Na wstępie pragnę podziękować moim kolegom, moim przyjaciołom, mam tutaj na myśli Lemona i Gulasza z kanału Retro Gulasz oraz Mareczkowi za wspólne przygotowanie i przeprowadzenie imprezy. Ponadto pragnę podziękować Wam wszystkim za tak liczne uczestnictwo podczas trwania pierwszej edycji Rewind Retro Party. No i oczywiście to dzięki Wam atmosfera towarzysząca imprezie była wyjątkowa i niepowtarzalna. No i wierzę głęboko, iż powtórzymy tą atmosferę i ten klimat podczas drugiej imprezy, podczas drugiej edycji oczywiście. Pragnę tutaj również podziękować Spółdzielni Mieszkaniowej Cieszynianka za użyczenie na tą imprezę sali konferencyjnej. Dziękuję również miastu Cieszyn za liczne przekazanie gadżetów na nagrody. Dziękuję również i Tobie, Amiczar, za, za ufundowanie bogatych nagród w konkursach. Dziękuję również Tobie, Kład, i Twojej restauracji Trzech Braci za ufundowanie pizzy wolontariuszom. No i na koniec podziękowania kieruję również i Rafałowi z C sześćdziesiąt cztery Power, który nam, czterem uczestnikom, ufundował demoscenowe kubeczki. Także wszystkim Wam z całego serca oczywiście dziękuję. Wierzę, że w niezmienionym gronie spotkamy się podczas drugiej edycji Rewind Retro Party Cieszyn, a w tym miejscu oczywiście zapraszam Was na wideo relację z imprezy. Ja z Wami się żegnam, życzę Wam miłego oglądania, no i do zobaczenia.
Rewanżyk. Bonio, Skiba.
Człowieku, nie masz szans!
Co, już jest jeden?
No oczywiście. Zobacz, replay. Cyk. Zobacz to. Cyk, cyk. Czyli to.
A to była podpucha chyba.
Nie, nie.
No proszę.
Żeby nie było, jedną ci dałem.
<laughs>